Hejka kochani, dzisiaj przychodzę do Was z bardzo interesującym, myślę, filmikiem, czyli What's on my phone, tak, i po prostu w sumie się bardzo cieszę, że mogę w końcu to nagrać. No. Troszkę tak zwlekałam z tym What's on my phone, bo nie było kiedy, nie miałam jak i tak dalej, ale wreszcie mogę to nagrać. Jest ogólnie godzinka 20, w sumie już pierwsza i przepraszam Was w ogóle za jakieś tam mogą być takie dźwięki, no, ale no cóż, jest jak jest. W każdym bądź razie serdecznie Was zachęcam do zostawiania łapki w górę oraz subskrypcji i dzwoneczka, żeby nie przegapić kolejnych filmów na moim kanale, bo wracam w końcu na YouTube'a, w sensie <laughs> jakby ostatni odcinek, czekajcie, sprawdzę, kiedy był. A i chcę jeszcze powiedzieć, że ten film nie ma na celu w sensie chwalenia się, że ja mam iPhone'a, no 12 dni temu ostatni był, nieważne. I to nie ma na celu chwalenia się i tak dalej. No. Ja ogólnie, jak ktoś chce wiedzieć, mam iPhone'a XS. Wcześniej miałam iPhone'a 8, ale no cóż, w końcu mam inny telefon, bo ten iPhone 8 to jednak już tak w sensie było tam, że pod koniec roku ma być tak, że już nie będą w sensie wspierać. Coś takiego było właśnie, że już koniec, coś tam wsparcia, coś takiego z tym iPhone'em było i po prostu byłoby masakra. Więc no i co? <laughs> Usiądźcie sobie wygodnie, przygotujcie jakąś, nie wiem, jakieś piciu, jedzonko, nie wiem, usiądźcie sobie, nie wiem, poleżcie wygodnie i po prostu zaczynajmy ten odcinek. Dobra, czekajcie. Dobra, czekajcie, o, czekajcie. Dobra. Okej, widzicie moją teraz ogólnie tapetę i tutaj, jak widzicie, no mamy takie typu pliki, znajdź, skróty i tak dalej, nie będę tłumaczyć i tak dalej, watch, porady i tak dalej. Tutaj jak są, <laughs> piszę narzędzia, dyktafon, kompas, miarka, kalkulator i tak dalej. Tutaj mam Messengera, TikToka, na którego Was bardzo serdecznie zapraszam, Instagrama, Librusa, Shein, Pinteresta oraz YouTube'a, Pull&Bear, mam aplikację Pull&Bear, o, ostatnia wyprzedaż do 70%, więc mega. <laughs> Mam Stradivarius, aplikację, więc no, tak to się prezentuje. Mam jeszcze H&M oczywiście, bo ja bardzo w sensie strasznie ładne są ubrania na H&M-ie, strasznie mi się podobają, serio. Mam ASOS, naprawdę. Ta aplikację też bardzo lubię. Mam Spotify'a, mam Żabkę, mam e-maila, mam Bershkę, no. I tak dalej, no.
No, o, jest tu jakieś hity. No, Bershka. Dobra, tutaj mamy Yt Studio, to jest bardzo serio, jak chodzi o youtuberów i tak dalej, to bardzo Wam polecam, jak, nie wiem, znacie jakąś, nie wiem, swoją koleżankę, przyjaciółkę, siostrę, kuzynkę, nieważne, albo kogoś innego po prostu, jakiegoś, nie wiem, przyjaciela i tak dalej, który ma kanał, to serdecznie zapraszam, albo Wy jesteście sami i możecie już zaczynać, albo chcecie zaczynać w sensie swój kanał na YouTubie, albo macie kanał na YouTubie, to serdecznie Wam polecam tą Yt Studio. To jest bardzo przydatna aplikacja, serio, naprawdę. To jest bardzo mega przydatna aplikacja. Mam tu Shopee, <laughs> tak, mam Shopee, ciekawe, no. Mam AliExpress, Blockstar Planet, oczywiście, słuchajcie, musi być Blockstar Planet, bo nieraz wbijam na Blockstar Planet, już rzadziej niż kiedyś, bo kiedyś grałam codziennie, serio. Po kilka razy, po 50 razy wchodziłam na Blockstar Planet nocami, po południu, rano grałam w ten i tak dalej. Mam tutaj aplikację Vinted i alerabat.com. Strasznie Wam to polecam, ze względu na to, że są fajne kody rabatowe na takie właśnie Adidas, RTV ROAGD, e-obuwie, AliExpress i różne inne, słuchajcie, sklepy, takie jak CCC na przykład i tak dalej. Jeszcze jakie tutaj są? No różne inne, słuchajcie, sklepy, takie jak MediaMarkt i tak dalej. No naprawdę serdecznie Wam polecam tą aplikację alerabat.com. McDonalda aplikację, no musi być, musi być. W ogóle jest nowość w McDonaldzie z tymi minionkami. Czekajcie, jak to się nazywało? A, minionki ziemniaczane. <laughs> Fajnie, fajnie wymyślili, serio. Bardzo ciekawie to wygląda. Jezu, ale mi naszła ochota na maka. <laughs> Naszła mnie ochota na maka, serio, Jezu. O Jezu, dobra, nie mogę patrzeć. Mam taką aplikację jak Snapchat, mam tutaj Google'a, Zalando. No, nieraz sobie też wejdę na Zalando i poprzeglądam jakieś ciuszki, więc to też fajne. Fajne takie właśnie aplikacje. O, ta bluza jest strasznie ładna w sumie. No. Więc tak to, no, Flo. InShot. O, InShot Wam bardzo też polecam, jak chodzi o montowanie jakichś filmów. Nie tylko na YouTube'a, ale na przykład na TikToka i tak dalej. To jest bardzo taka fajna po prostu aplikacja. O, macie tutaj, możecie, proszę bardzo. No, gituwa. Tutaj mamy kolaż zdjęć, w sensie jakby To jest taka aplikacja do robienia kolażu zdjęć. Ja z niej nieraz korzystałam i robiłam miniaturki na YouTube'a. Więc w sumie bardzo Wam też polecam, ale nie tylko, w sensie nie musicie ją używać też tylko na YouTube'a, możecie na przykład też zrobić kolaż zdjęć na Instagrama, na Facebooka i tak dalej, na różne takie, albo dla siebie po prostu kolaż zdjęć. Kolejną aplikacją jest Canva. To też jest takie trochę podobne, w sensie to jest takie, po prostu tutaj też mogę zrobić sobie kolaż zdjęć i tak dalej. Bardzo lubię tą aplikację w sumie, tak, bardzo jest taka fajna. Tutaj mamy kolaże zdjęć, plakaty, prezentacje można tutaj zrobić, <laughs> posty na Instagrama, twoje relacje, filmy mobilne, wpisy na Facebooku, menu, tapety na telefon, no. <laughs> Więc różne inne, co Wam bardzo serdecznie polecam. Tu jest taka właśnie Romwe, to jest taki właśnie sklep taki i mam tutaj aplikację właśnie. No, strasznie mi się podobają tutaj ciuchy, serio, niektóre są po prostu mega, serio, strasznie mi się tutaj podobają ciuszki. Niektóre, bo nie wszystkie, mam tutaj subasów. Dobra. I przechodzimy tutaj, FaceTime, kalendarz, zdjęcia, aparat, e-mail, zegar, mapy, pogoda, przypomnienia, notatki i takie tam. Nie będę wszystkich czytać. No i oczywiście tutaj, żeby pobrać. W ogóle muszę jeszcze dzisiaj pobrać, więc od razu tutaj pobiorę na filmiku Disney Plus. Muszę pobrać na telefonie. Mam pobranego, w sensie mam na laptopie, ale wiecie, no mi się nieraz na przykład nie chce, co nie? Nie chce mi się na przykład po prostu nieraz po prostu w sensie, wiecie, nie chce mi się na przykład nieraz właśnie, wiecie co. Nie chce mi się na przykład nieraz po prostu leżę na przykład, wiecie co, już tak zasypiam, na przykład po prostu marzy mi się, wiecie, a nie chce mi się brać laptopa, tylko chcę właśnie na telefonie sobie pooglądać, więc Disney Plus kit. No, tutaj mam właśnie Pinteresta ogólnie, no. O Jezu, ale bym zjadła pączka. <laughs> Cały po prostu mój telefon przeciwko mnie. <laughs> A, Boże święty. No. O, tutaj robiona własnoręcznie biżuteria pewnie. Albo po prostu biżuteria. O, ta mi bluza się strasznie podoba. Serio. Strasznie jest taka ładna. Bardzo, bardzo. No. Ja w ogóle się zastanawiam, bo muszę za niedługo iść, w sensie zrobić sobie pazurki. I zastanawiam się, na jaki wzór i tak dalej. No. W każdym razie, no. Tutaj mam, proszę bardzo. O. No, Spotify mam tutaj, więc gituwa. No.
Mam tutaj właśnie berszkę, żabkę, no. Więc spoko w ogóle, jak wam się podoba moja fryzura, mam takiego koczka. <laughs> Widzicie? Mam nadzieję, że tak. No, mam takiego ładnego koczka, więc koniecznie dajcie znać. Moja siostra mi zrobiła, którą <laughs> serdecznie pozdrawiam. Więc dajcie koniecznie znać, jak wam się podoba ta fryzurka. Mi się strasznie podoba, serio. No. Na tamtym telefonie miałam tyle żabców. <laughs> Serio, miałam tyle żabców, że żyć nie umierać było. No. No, tutaj mam Sheina. W ogóle muszę w końcu sobie kupić coś Sheina. Serio, muszę coś sobie zamówić i zrobić z tego haul zakupowy. Co wy na to? No, ale ja się jeszcze tak, wiecie, coś tam zmagam z tym Sheinem. Serio, ja się zmagam dosłownie. Uuu, jakie ładne spodnie. No, strasznie mi się podobają. No, ja się tak, wiecie, jeszcze z tym Sheinem to tak, ach, no, coś tam, a coś tam mi się nie chce i tak dalej. No. Więc tak to. A ASOS wam też serdecznie polecam, słuchajcie, jak chodzi o kupowanie jakichś tam ubrań i tak dalej, bo naprawdę tam są mega ubrania, serio. Te na przykład jeansy są ładne, to jest ładne, serio. Naprawdę są tam śliczne ubranka, serio. I też w sumie promocje są tam niezłe, więc jak najbardziej wam polecam. A z tym Yt Studio to naprawdę wam polecam, w sensie jak chodzi o youtuberów i tak dalej. Bo tutaj macie średni czas oglądania i tak dalej. Możecie tutaj zmienić sobie, wiecie, miniaturkę i tak dalej. No, takie tam. Ale to jest bardzo przydatna dla mnie aplikacja i tyle. I po prostu się strasznie cieszę. I tutaj macie statystyki, proszę bardzo. Tutaj macie komentarze wszystkie i tak dalej, playlisty, treści i tak dalej. Shorts i tak dalej, na żywo i tak dalej. O Jezu. O, live z Among Usa, o Boże. No, panel i tak dalej. O, proszę bardzo. Nie masz powiadomień. No. Więc tak to właśnie. I chyba tyle w dzisiejszym odcinku, tak coś czuję. O, tutaj, <laughs> proszę bardzo. Proszę bardzo. No. Więc to chyba tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że What's on my phone wam się strasznie podobał. I po prostu w sensie napiszcie koniecznie pomysły, jakie chcecie, w sensie jakie filmiki chcielibyście zobaczyć na moim kanale, bo ja po prostu w sensie jakby mam dużo pomysłów, co bym nagrała w najbliższym czasie, ale od was też chcę wiedzieć, co byście chcieli zobaczyć na moim kanale, może jakiś challenge i tak dalej, może coś innego, może jakiś, nie wiem, coś typu tego, może jakiś vlog z czegoś i tak dalej. No, więc koniecznie piszcie w komentarzach, co chcecie zobaczyć na moim kanale, to może nagram i tak dalej.
No. Więc ja się ogólnie z wami żegnam. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie tego odcinka. Dzisiejszy odcinek może trafi jeszcze dzisiaj. Miejmy nadzieję, bo muszę przesłać ten plik na laptop, z laptopa przesłać na telefon i wtedy montować. Więc miejmy nadzieję, że dzisiaj jeszcze się pojawi ten odcinek. Raczej tak, dzisiaj się pojawi jeszcze ten odcinek, więc życzę wam miłego wieczorku. I życzę wam po prostu, no, miłego wieczorku. <laughs> Jeśli teraz coś jecie, to życzę wam oczywiście smacznego. Widzimy się, kochani, w następnych odcinkach. No, buziaczki.